Hej, cześć, witam się z Wami w nowym reading vlogu na tym kanale. Bardzo dawno nie nagrywałam reading vloga i mam wrażenie, że powtarzam to w każdym kolejnym reading vlogu, jaki zaczynam nagrywać i tak, po prostu dawno nie nagrywam, więc uznałam, że chciałabym do tego wrócić. Więc no cóż, chyba bez zbędnego przedłużania po prostu zacznę od takiego wstępu i od mówienia o książkach, jakie na 100% chciałabym przeczytać podczas tego reading vloga. Najpierw mam The Paper Dolls Natalii Grzegżółki i jest to książka, którą już zaczęłam i jestem aktualnie na, słuchajcie, 116 stronie. Na razie jest to książka, która jest ok, jest to powieść młodzieżowa, której akcja dzieje się w pewnej szkole, takiej powiedzmy akademii. Troszeczkę może mieć to vibe takiej Dark Academia, ale nie do końca. W każdym razie mamy tutaj właśnie ten motyw szkoły. Mamy tutaj główną bohaterkę, która trafia do tej szkoły właściwie nie z własnej woli, tylko zostaje tam wysłana przez swoją matkę. I jest to dziewczyna, która sprawia dość duże problemy. No i generalnie rzecz biorąc raczej chciałaby się uwolnić z tej szkoły i nie chciałaby tam być. I poznaje tam nowych znajomych i między innymi poznaje jednego chłopaka, który jest dość tajemniczy, ponieważ lubi ciemność, lubi się spotykać z nią w ciemności i <clears throat> z nią rozmawiać w tej ciemności, ale jednocześnie ma dziewczynę i wiecie, różne rzeczy się tutaj dzieją. Generalnie rzecz biorąc, trochę się już wydarzyło na tych 100 stronach, także nie mogę powiedzieć, że jest to książka nudna, aczkolwiek powiem szczerze, że mam nadzieję, że jednak im dalej w las, tym jeszcze lepiej będzie, bo mam nadzieję, że ta książka mi się spodoba. Ja w ogóle już wyszedł tom drugi i ja ten tom drugi, jeżeli dobrze pamiętam, to też mam. Także myślę, że jak skończę sobie tę książkę, to chciałabym się za niego zabrać też, bo mam nadzieję, że ta historia po prostu bardzo mi się spodoba. A tom drugi to jest The Devil's Toy, jeżeli się nie mylę. Także tak. I drugą książką, jaką chciałabym na pewno przeczytać podczas tego reading vloga, jest to czwarty tom True Beauty Yaongi i jest to w ogóle komiks, powieść graficzna, który ja w ogóle pokochałam. Pokochałam tę historię. Wszystkie to, znaczy tomy poprzednie, czyli pierwszy, drugi, trzeci przeczytałam bardzo szybko, w ekspresowym tempie. Tom trzeci do tej pory podobał mi się najbardziej, więc jestem ciekawa, jak wypadnie ten tom czwarty. Mam nadzieję, że również mi się spodoba. Jak nie, to będzie mi trochę przykro. Ale dobra. W każdym razie będę dawać mu szansę. Myślę, że też dość szybko przeczytam tę książkę, także tak. No i cóż mogę Wam powiedzieć? Mogę Wam się na przykład pochwalić też jeszcze książkami, jakie sobie kupiłam ostatnio, bo uznałam, że sobie zakupię je i jest to 5 książek i Wam je pokażę teraz. Mamy najnowszą książkę Przemysława Piotrowskiego, Mężczyzna, który rozmawiał z hienami, bo jest to Przemysław Piotrowski, którego pióro bardzo lubię, więc oczywiście nie mogło zabraknąć jego nowości na mojej półce, więc mam nadzieję, że mi się spodoba. Mam również Maćka Siembiedę Kairos, czyli tom trzeci cyklu z, słuchajcie, jak się nazywał ten bohater? Kairos jest tomem trzecim tego cyklu, powiedzmy, greckiego. Ja tom pierwszy czytałam, tom trzeci, czyli Katarzis, tak. Nemezis mam na swojej półce, jeszcze go nie przeczytałam, ale już się zaopatrzyłam w tom trzeci, bo pierwsza część była rewelacyjna. Kupiłam sobie również, słuchajcie, nowość od wydawnictwa Czarnego, Trędowate kobiety czyszczą ryż Pawła Smoleńskiego. Jest to książka o kobietach, które właśnie chorują na trąd i które zostają przydzielone lub też zostały przydzielone właśnie do tej pracy takiej czyszczenia ryżu i pracy w ogóle przy tym. No bo ktoś po prostu stwierdził, że okej, dajmy szansę tym kobietom, to też są ludzie. No ale oczywiście pewni inni ludzie wpadli na pomysł, że jest to świetny pomysł na to, żeby wyzyskiwać tych ludzi. Więc no jest to reportaż, jest to w ogóle dość cieniutka książka, co mnie trochę zaskoczyło, ale niemniej jednak mam nadzieję, że będzie to dobra lektura. Kupiłam sobie swój egzemplarz, słuchajcie, Carrie Stephena Kinga z barwionymi brzegami, bo bardzo mi się w ogóle podobają te wydania. I ja sobie zakupiłam, ponieważ ja Carrie czytałam już lata temu i też oglądałam film kilka razy, w sensie ten horror. I powiem Wam, że podoba mi się ta historia, lubię tę historię, więc też postanowiłam się zaopatrzyć w swój własny egzemplarz. I słuchajcie, książka, którą kupiłam totalnie spontanicznie, bo byłam z przyjaciółką na mieście i byłyśmy na kawie i poszłyśmy do Empiku standardowo, więc tak, i sobie, słuchajcie, zakupiłam książkę, która wyszła mi i tak taniej z tym Empik Premium. I zakupiłam sobie nietuzinkowy sklep całodobowy Kim Ho Yeon. I jest to książka w ogóle też z barwionymi brzegami. W każdym razie podobno całkiem ciekawa jest ta książka, także zobaczymy. No mam nadzieję, że mi się to spodoba. Jest to literatura koreańska, azjatycka, więc mam nadzieję, że ta pozycja przypadnie mi do gustu. Jeżeli tak, to sobie jeszcze domówię tom drugi, bo jest też jeszcze bardziej nietuzinkowy sklep całodobowy, który też miałam w ręce i się zastanawiałam, czy nie wziąć od razu dwóch, ale uznałam, dobra, nie, najpierw jeden, dam szansę, zobaczymy. Także tak mam i nie mogę doczekać się, aż przeczytam tę książkę. Także w tym długim wstępie to by było na tyle. I no cóż, słuchajcie, zapraszam Was na tego reading vloga, będzie dzień z życia, będzie coś tam, wiecie, będzie praca, bo to ostatnio jest moje top of the top. Będzie pies, bo to też jest moje top of the top ostatnio. Mojego chłopaka nie będzie, bo będzie pracował, także trochę przykro. W każdym razie tak, no.
Więc ja już chyba po prostu się z Wami na ten moment pożegnam i słuchajcie, do zobaczenia w następnym update'cie czytelniczym. Tak jak Wam mówiłam, tom drugi też już mam na swojej półce, więc jak skończę The Paper Dolls, to na pewno będę chciała się zabrać od razu za ten. Witam się z Wami w tym dziwnym anturażu, ale pakowałam właśnie paczkę, bo słuchajcie, jest taka sprawa, jest coś takiego jak ekozwroty na InPoście, gdzie możecie nadawać, słuchajcie, rzeczy różne, na przykład książki, ciuchy, jakieś takie gadżety, pierdółki też chyba z tego co wiem. W każdym razie warto się tam zapoznać z tym. I ja pakowałam właśnie książki do kartonu i trochę mi się uzbierało, także chyba z 15 książek na razie upchałam do kartonu. Skończył mi się karton, także tak na razie wyślę to i zobaczymy, co będzie później. I tak, aczkolwiek szybki update czytelniczy na temat The Paper Dolls. Nie oglądajcie się na ten syf, co jest za mną. The Paper Dolls, książka, która jest dość specyficzna i jest taka śmieszna momentami, w tym sensie, że <laughs> rozumiem, co autorka miała na myśli, pisząc różne sceny i doceniam to, bo faktycznie jest to wciągające, ale momentami jest to trochę takie dziwne i niepokojące. Będzie teraz sekcja mini spoilera, także przewincie sobie, zaraz znaczy przewincie sobie po prostu jakieś, nie wiem, pół minuty. W każdym razie jest tutaj scena, gdzie laska całuje się z jednym typem i zaraz potem całuje się z drugim na oczach tego pierwszego. Jakby, what the fuck? W sensie, ja, okej, powiedzmy, że rozumiem, o co tu chodziło, ale bardzo dziwne to było, bardzo dziwne i niepokojące. No nie wiem, w każdym razie, no nie idzie mi jakoś super wybitnie ta lektura. Mam nadzieję, że dzisiaj sobie to przesiądę do tej książki, bo jestem jej ciekawa i chcę ją skończyć. I chcę się dowiedzieć, o co tu chodzi, o co tutaj chodzi w ogóle. Natalio Grzegrzółko, o co tu chodzi? Także tak, to jest mój szybki update czytelniczy i w zasadzie to tyle. Także do zobaczenia w kolejnym update'cie. Mam obgryziony egzemplarz bursy, bo mój pies się do niej dorwał jakiś czas temu, ale nieważne. Skończyłam bursę, pomimo tego, że miałam najpierw skończyć sobie The Paper Dolls, ale uznałam, że jednak wezmę się najpierw za to, bo słuchałam jej trochę w audiobooku w pracy I tak wyszło, że mnie ta historia tak wciągnęła, że po prostu teraz usiadłam i skończyłam i o mój Boże, powiem Wam tak, nie trzeba już sprzątać, ponieważ Katarzyna Wolwowicz pozamiatała tym tomem i szczerze zastanawiam się, czy brać się za część kolejną, czy też może najpierw skończyć The Paper Dolls i chyba jednak najpierw skończę tamtą książkę. A jeszcze z takiego update'u to Wam powiem, że skończyłam True Beauty część czwartą, dzisiaj rano ją skończyłam, więc no mam dobrą passę, słuchajcie, czytelniczą ostatnio, także bardzo się z tego cieszę. True Beauty tom czwarty bardzo mi się podobał. Powiem szczerze, że tak jak mówiłam wcześniej, że tom trzeci był najlepszy, najbardziej mi się podobał. Tak chyba jednak ten tom czwarty zaczął troszeczkę wygrywać, chociaż nie wiem do końca, bo ten tom trzeci był, tak bardzo mocno poruszał tematykę zdrowia psychicznego, hejtu oraz tak poruszał temat próby sprostania oczekiwaniom innych wobec nas. A tom czwarty troszkę już szedł w stronę tego romansu, troszkę już skręcał tą taką bardziej uroczą stronę, więc no nie umiem chyba wybrać, który jest lepszy. Oba polubiłam. Oba polubiłam, właśnie tak. Także tak. Więc cóż. Także w tym update'cie to by było na tyle. Idę teraz chyba czytać jednak w końcu The Paper Dolls, bo chciałabym też to skończyć. I też chciałabym sobie w najbliższym czasie w ogóle zacząć reanimację Rafała Artemicza, czyli kontynuację Narkozy, którą czytałam z 2 lata temu, 2,5 roku temu. I tamta książka była naprawdę dobra, bardzo ciekawa, bo była o lekarzu i to w ogóle, który jakby wiecie, zajmuje się różnymi sprawami medycznymi w szpitalu, a jednocześnie próbuje trochę rozwikłać zagadki kryminalne, takie wiecie, to jest taka powieść obyczajowa z wątkiem kryminalnym, także teraz aktualnie myślę, że naprawdę bardzo na topie, zwłaszcza u mnie, więc na pewno się za to zabiorę niedługo. Także tak, do zobaczenia w następnym update'cie. Witam się z Wami w kolejnym update'cie czytelniczym tego reading vloga. Moje plany czytelnicze trochę się zmieniają i zmieniają się właściwie z dnia na dzień, także wiecie, dzieje się. W każdym razie, słuchajcie, ostatnio w ogóle nie miałam za bardzo ochoty na czytanie The Paper Dolls. Więc uznałam, że mam ochotę chyba na coś z literatury faktu, z literatury takiej popularno-naukowej powiedzmy, więc mój wybór padł na Opowieści mi o miłości, jak się zakochujemy i dlaczego się rozstajemy Suzanny Apse. I jest to książka, która nie jest poradnikiem, tylko jest takim, nie świadectwem, bo to źle brzmi, takim spisem kilku historii, które autorka, która jest psychoterapeutką par i nie tylko, które gdzieś tam napotkała na swojej drodze i postanowiła po prostu je gdzieś tam zawrzeć właśnie w tej książce, oczywiście zmieniając, wiecie, dane osobowe swoich pacjentów. Natomiast jest to książka, która jest naprawdę ciekawa i mnie w ogóle zainteresowała głównie z tego względu, że tutaj mamy tą tematykę miłości, tematykę właśnie dlaczego się zakochujemy, dlaczego się rozstajemy, dlaczego dochodzi do zdrad, dlaczego ludzie nie potrafią ze sobą rozmawiać i tak dalej. Więc jest to taka książka, która jest naprawdę ciekawa. I w ogóle najbardziej podobało mi się chyba tutaj to, że autorka sama przyznaje w wielu momentach, że sama gdzieś tam raczej jako człowiek, nie jako, wiecie, lekarz, tylko jako człowiek stawała raczej po jednej ze stron i widziała również gdzieś tam wady i te takie błędne myślenie u jednego z pacjentów, jeżeli miała na przykład właśnie terapię par. Ale jakby wiecie, no nie mogła tego powiedzieć na żywo, tak, ale przyznawała się tutaj, że no też jej przeszło przez myśl, że coś jest nie tak i że raczej nie do końca się zgadza z tym, co ta jedna osoba robi. I to jest ciekawe i myślę, że to stawia trochę właśnie ją jako takiego człowieka prawdziwego, że tak powiem. Bo wiecie, no to jest człowiek, pomimo tego, że to jest tak jakby lekarz, powiedzmy, wiecie, ona musi zachowywać, wiecie, tą neutralność i pozostawać taka bez emocji i bez jakichś uczuć względem swoich pacjentów, to jednak jest tylko człowiekiem i ma również swoje myśli i swoje uczucia, także bardzo mi to przypadło do gustu. Pierwsza połowa książki była świetna, bardzo mi się ją dobrze czytało. Nie wiem, z jakiego względu później się zadziało, co się zadziało, bo druga połowa książki była taka trochę męcząca, że tak powiem. Więc to mi się nie do końca podobało. Cóż mogę rzec. W każdym razie Tak, może nie męcząca, tylko taka, wiecie, że już nie miałam takiego dobrego flow do czytania jak dzień wcześniej. No ale to też mogło wynikać po prostu gdzieś tam z moich zawirowań dziennych, także wiecie. W każdym razie książkę naprawdę polecam, jest naprawdę bardzo dobra. Także z tego update'u czytelniczego chyba to by było na tyle. The Paper Dolls jeszcze nie ruszyłam, jeszcze nie przysiadłam do tego, ale chciałabym to zrobić i cóż. No i cóż. Biorę się za wyklejanie dalej zdjęć do albumu, bo sobie wywołałam zdjęcia z zeszłego roku, z wakacji, tak? Mamy maj, a ja wywołałam dopiero zdjęcia z sierpnia. Także chciałabym je sobie właśnie poprzyklejać, żeby mieć już to z głowy i tyle. Także ja się już z Wami na razie żegnam i do zobaczenia w następnym update'cie. Witam się w kolejnym update'cie czytelniczym tego reading vloga, który się... Mój pies szczeka na dworze. Jest super. W każdym razie witam się z Wami w kolejnym update'cie czytelniczym tego reading vloga, który się bardzo przedłużył, ale no trudno. W każdym razie siadam do skończenia The Paper Dolls. Zostało mi jakieś 60 stron do końca. I powiem Wam szczerze, że tutaj nastąpił taki zwrot akcji, że ja mam takie what? Jakby nie wiem do końca sama, co czuję, czy jestem bardziej smutna, czy bardziej taka na zasadzie trochę rozczarowana tym, że autorka tak postanowiła potoczyć tę akcję i tak poprowadzić wątek tego jednego bohatera. Ale jestem ciekawa, co dalej. Także zobaczymy, mam nadzieję, że to będzie ok. I słuchajcie, nastąpiła sprawa taka, że uznałam, że mam ochotę na komiks, więc po skończeniu zabieram się za Klub Smutnych Duchów, bo mam 3 tomy. Czwarty wyszedł, wiem, że... Wyszedł chyba w zeszłym roku, ale ja go jeszcze nie mam. W każdym razie mam 3 tomy, zobaczymy. Podobno bardzo fajny cykl komiksowy. I też chciałabym sobie, słuchajcie, zacząć Pieśń Srebrzystą Płomień Nocy Amelii Wędzało, ale myślę, że raczej o tej książce Wam opowiem w jakimś innym reading vlogu, czy coś tam. Także tak to wygląda, więc tak się prezentuje mój TBR na najbliższe dni, godziny. Także zobaczymy. Dzisiaj mam ochotę akurat na czytanie, także zobaczymy, może uda mi się przeczytać trochę więcej niż zazwyczaj. Także zobaczymy. Więc widzimy się w kolejnym update'cie.
Hej, cześć, witam się z Wami w ostatnim update'cie czytelniczym tego reading vloga i takim właściwie zakończeniem jego. I chciałabym Wam tylko kilka słów jeszcze dopowiedzieć na temat Klubu Smutnych Duchów, czyli komiksu, który skończyłam w jakieś, ja nie wiem, czy godzinę, półtorej? Może do godziny, tak mniej więcej czytałam ten komiks. W każdym razie chciałabym Wam powiedzieć, że ta książka jest naprawdę bardzo spoko. Jest to pierwsza część. Mamy tutaj głównego bohatera, który jest właśnie takim tytułowym, smutnym duchem, który raczej stroni od wychodzenia, ma dużo wątpliwości z tym związanych, jest ekstrawertykiem, jest introwertykiem raczej, wolałby siedzieć w domu, ale z drugiej strony gdzieś tam ma takie, że okej, może wypadałoby wyjść do tych ludzi, pokazać się w jakiś sposób i tak po prostu, nie wiem, stwarzać pozory, że żyje normalnie jak normalny człowiek. No i to jest coś, co znam z własnego doświadczenia, że tak powiem. No i cóż, idzie na imprezę i nie do końca wie, czy to jest dobry pomysł, próbuje zagadać do innych ludzi, jednak nie do końca mu to wychodzi i bardzo się wstydzi w ogóle generalnie. I raczej tak, pomimo to, że jest na imprezie, to raczej siada gdzieś tam z boku, nie chce się z nimi za bardzo socjalizować, bo boi się, że palnie jakąś gafę. Aż w pewnym momencie widzi przed sobą dziewczynę, która również jest smutnym duchem, więc postanawia do niej zagadać. I słuchajcie, mamy tutaj nawiązanie pewnego rodzaju sojuszu, ponieważ smutny duch nawiązuje kontakt z drugim smutnym duchem i powiem Wam, że ten koncept bardzo, ale to bardzo mi się spodobał. I przyznam szczerze, że mam jeszcze na półce tom drugi i trzeci i chyba sobie bym zrobiła taki maraton, żeby przeczytać od razu tom drugi i tom trzeci, bo naprawdę ta historia przypadła mi do gustu. Także jeżeli poszukujecie czegoś takiego życiowego, takiego całkiem lekkiego bym powiedziała i takiego, żeby sobie usiąść, przeczytać i zagłębić się w tę historię, to naprawdę polecam Wam ten tytuł. Także tak, słuchajcie, w tym reading vlogu to już by było chyba na tyle. Jeszcze Wam mogę zdradzić swoje najbliższe plany, bo słuchajcie, ja zaczęłam czytać pieśń Srebrzystą Płomień Nocy, ale jakoś mi średnio idzie to czytanie, więc się przerzuciłam na coś innego i wzięłam sobie Aleksandra Muraszkę, Chcę, żebyś wiedział, Białe Kłamstwa, tom pierwszy. Jestem na razie na chyba 60. stronie, 73.
Jest ciekawie. Tutaj będzie chyba troszeczkę bardziej sensacyjnie, także z tej strony Oli Muraszki jeszcze nie znałam, więc mam nadzieję, że mi się spodoba ta książka. I chciałabym na pewno przeczytać sobie, słuchajcie, taką jedną z najnowszych premier, czyli Najjaśniejszy promień słońca Lisiny Koni. I jest to podobno książka, która jest bardzo gdzieś tam promowana na TikToku, BookToku i tak dalej. Więc zobaczymy, być może będzie to książka, która sprawi, że ja się w niej całkowicie zakocham. Także w komentarzach dajcie mi znać koniecznie, czy już czytaliście którąś z tych książek, o których Wam tutaj mówiłam, czy być może się zgadzacie ze mną w moich opiniach. Możecie mi też napisać, czy chcielibyście, żebym przeczytała jakieś książki, bo to jest też cenna sugestia. No i cóż, ja się z Wami będę żegnać. Trzymajcie się zdrowo, czytajcie dobre książki, pijcie dużo wody i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!